Sorry.
Przepraszam.
It's quite amazing how many thoughtless words one can speak.
Niesamowite, ile wypowiadamy zbędnych słów, prawda?
Don't you think? You don't look well, Jack.
Nie wyglądasz najlepiej.
Your marriage is over.
Małżeństwo ci się rozpadło?
She took the baby and left.
Zabrała dziecko i odeszła.
Your job, too.
Praca też.
Sorry, Jack.
Tak mi przykro.
All I have for you are my beliefs and, well, this snow globe from the airport.
Duchem jestem z tobą. I mam dla ciebie coś z lotniska.
You unhook me from this goddamn tree!
Rozłącz mnie z tym drzewem.
Please, Jack. I'm dying!
Ja umieram.
I know you're scared.
Wiem, że się boisz.
And I know I told you I'd come back with the answer.
Obiecałem ci, że znajdę rozwiązanie.
Well, the answer is, there is no answer.
Ale okazuje się, że nikt nic nie wie.
No one knows about this tree, Jack, and believe me, I tried.
Pytałem, kogo się dało.
Okay? I don't know how this is going to work out for you.
Nie wiem, czy to coś zmieni, ale
But what I do know is that you need to find peace.
musisz odnaleźć spokój.
If you think I'm a charlatan, then why are you here?
Masz mnie za szarlatana? To po co przyszedłeś?
You want my advice?
Chcesz mojej rady?
You need to find the truth about yourself.
Musisz poznać prawdę o sobie.
It's quite simple, Jack.
To proste.
You need to get quiet, not just with your mouth, with your mind.
Wystarczy się wyciszyć. Odnaleźć ciszę w swoim umyśle.
And in that quiet, you will hear the truth.
I w tej ciszy usłyszysz prawdę.
Do you have any other unresolved relationships in your life?
Masz jeszcze jakieś inne, niezałatwione sprawy?
Good.
To dobrze.
Good. Then your wife.
Czy twoja żona wie, że ją kochasz?
Does she know that you love her? I tell her that all the time.
Ciągle jej to mówię.
Words?
Mówisz?
More words, Jack.
To tylko słowa.
You tell her?
Bez znaczenia.
Like meaningless leaves that fly off a dying tree?
Jak suche liście na wietrze.
Words.
Słowa.
Can't you show her that you love her?
Pokaż jej, że ją kochasz.
Make peace. Show them that you love them.
Wyciągnij rękę.
And be truthful.
I bądź szczery.
You need to accept the possibility that when all the leaves fall off that tree,
Musisz pogodzić się z myślą, że kiedy opadną wszystkie liście,